NIEoszukujUKRAINY i nie kłam medyka. Opaska zaciskowa to teraz najbardziej potrzebny sprzęt w Ukrainie do tamowania krwotoków. Jest bardzo, bardzo skuteczna, ale jest to wyrób medyczny, certyfikowany, sprawdzany, weryfikowany po to, żeby na przykład na polu walki naprawdę zadziałał i zatamował krwotok i uratował komuś życie. Staramy się zawsze bazować na opaskach sprawdzonych, przetestowanych i najlepiej z rekomendacją Komitetu TC3. No i tydzień temu, jak się zaczęło to wszystko w Ukrainie, zamówiliśmy duże ilości opasek zaciskowych, żeby móc je dostarczać właśnie do Ukrainy. No i przyszła do nas przesyłka, prawie 150 opasek zaciskowych CAT siódmej generacji. I to jest ta opaska. Natomiast w tej dostawie dostaliśmy też taki kartonik opasek zaciskowych, które w opakowaniu wyglądają prawie tak samo jak opaski CAT siódmej generacji. Ale jest to bardzo, ale to bardzo niedobra podróbka. Z jednego powodu. Ta opaska jest o prawie połowę krótsza niż oryginalna opaska CAT siódmej generacji. I to sprawia, że tej opaski nie da się użyć na nodze przy masywnym krwotoku, co za chwilę pokażę. Najpierw opaska CAT siódmej generacji, oryginalna. Zakładam opaskę przez przeciągnięcie rzepu przez przelotkę. Po naciągnięciu zostaje prawie 40 cm taśmy, którą dociągam i mogę przełożyć dookoła. I dzięki temu ten cały rzep będzie trzymał opaskę, kiedy ja będę dokręcał krępulec. Ona wtedy zadziała w sposób prawidłowy. Mogę zacząć kręcić krępulcem. A teraz opaska nieoryginalna, która udaje tylko opaskę zaciskową i nie powinna się znaleźć w rękach osoby, która udziela pierwszej pomocy. Próbuję ją założyć na udzie i okazuje się, że jest na tyle krótka, że nie mogę założyć jej przez przelotkę, wyszła centymetr. Kiedy zjadę trochę niżej, mogę przełożyć tak, że zostaje mi około 5 cm taśmy. Kiedy ją przykleję i zacznę kręcić krępulcem, może być tak, że ten rzep puści, bo jest absolutnie za krótki, no i opaska zaciskowa nie zadziała. Ale kiedy będę miał krwotok w tym miejscu, a opaskę muszę założyć tutaj, to ja tej opaski Nie dam rady założyć, a krwotok będzie cały czas aktywny, a moje życie zagrożone. Opaska CAT siódmej generacji powinna kosztować około 130-150 zł. Za tą podrobioną opaskę producent chciał od nas 30 euro, czyli prawie 140 zł. A na szczęście nasza ekipa zorientowała się, że jest coś nie tak z tą opaską i od razu je wycofaliśmy. Natomiast uważajcie, kiedy kupujecie sprzęt ratujący życie, bo okazuje się, że takie naprawdę dziadowskie podróbki, dwa razy krótsze niż oryginalne, potrafią kosztować tyle samo, co opaska oryginalna, co jest absolutnie nie w porządku. Wiemy, że sytuacja jest wyjątkowa. Wiemy, że wszyscy działamy pod presją, również firmy, które dostarczają sprzęt ratujący życie, działają pod gigantyczną presją i w bardzo dużym tempie. Ale proszę, zwracajcie uwagę na sprzęt, jaki chcemy dostarczać, by pomagać Ukrainie. Dostarczajmy wyłącznie oryginalne, na przykład opaski zaciskowe albo inne opatrunki, bo te nieoryginalne mogą wyłącznie spowodować zamieszanie i tylko pozornie sprawić, że pomagamy. A producenci, nie oszukujcie Ukrainy i nie kłamcie medyków.